Mądrość Ojca Pio. 5 stycznia. Dzisiaj więc, o bracia, zacznijmy czynić dobro, ponieważ do tej pory nic dobrego jeszcze nie zrobiliśmy. Słowa te, które seraficki Ojciec Święty Franciszek w swej pokorze odnosił do siebie samego, uczyńmy naszymi na początku tego nowego roku. Naprawdę, nic dobrego aż do dnia dzisiejszego nie zrobiliśmy. A jeśli uczyniliśmy coś dobrego, to jednak bardzo mało. Kolejne lata i dni następowały po sobie, a my nawet nie zapytaliśmy siebie, jak je wykorzystaliśmy. Czy nie było niczego w minionym czasie do naprawienia, do usunięcia czy do dodania, jeśli chodzi o nasze postępowanie? Żyliśmy dotąd bezmyślnie, jak gdyby pewnego dnia wieczny sędzia nie miał nas wezwać do siebie i zażądać sprawozdania z tego, co zrobiliśmy, jak wykorzystaliśmy nasz czas. A przecież z każdej minuty, z każdego poruszenia łaski Bożej, z każdego świętego tchnienia, z każdej okazji, którą nam dano do tego, aby czynić dobrze, będziemy musieli się bardzo dokładnie rozliczyć. Nawet najlżejsze przekroczenie świętego prawa Bożego będzie brane pod uwagę.
I po raz kolejny z serca Was witam. Jak już wczoraj zapowiedziałem, dzisiejszy cytat i idące za nim moje komentowanie znowu dotyka czasu. Dzisiaj jednak w nieco innym aspekcie, a mianowicie przyjrzymy się, czy rzeczywiście możemy być tylko i wyłącznie dumni ze swojego życia i ilości dobra, które posialiśmy na tym świecie. Być może zwróciliście uwagę na to, że Ojciec Pio już kilkakrotnie w swoich cytatach na naszym kanale sygnalizował, że ma na tym polu wiele sobie do zarzucenia. I tak patrząc na to, to można by się załamać, bo jeśli ten święty zakonnik wyrzuca swojej duszy, że nic dobrego do tej pory nie uczyniła, to o ile nie uznamy tego za pewną przesadę, to można by dojść do wniosku, że my to już w ogóle nie jesteśmy w stanie osiągnąć niczego, a już tym bardziej zadowolenia.
No i tak właściwie to nie powinniśmy go osiągać, w tym właśnie rzecz. Chodzi o zadowolenie ze swojego postępu duchowego. Czy ktoś dobrze przeżywający swoją wiarę jest w stanie szczerze powiedzieć, że cieszy go jego duchowy postęp? Patrząc z zewnątrz, można się dziwić, jak daleko postąpił w swoim życiu. Możemy tak powiedzieć, gdyż porównujemy do siebie czy do innych ludzi. A przecież zmierzanie do doskonałości to droga w kierunku doskonałego Boga. I nie wiadomo, jakim trzeba by być pyszałkiem, by mierzyć się z Bogiem i jeszcze być zadowolonym z wyników takich pomiarów. Wspomniałem już, że ludzka pycha przejawiająca się w takim stwierdzeniu, że już jednak jakiś tam poziom duchowego życia udało się osiągnąć, szybko zostawała temperowana poprzez upadek takiego kandydata do pyszałkowania. Wiadomo, że każdy z nas uczynił w swoim życiu trochę dobra, ale także i wiele zła. Nie ma ludzi bez grzechu. To sama natura człowieka na to wskazuje. I nie ma miejsca tak świętego i tak ukrytego, gdzie nie wdarłby się grzech. W liście do Rzymian czytamy: wszyscy bowiem zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Już kiedyś się nad tym zastanawialiśmy, jak to jest, że ludzie święci byli w stanie mówić o sobie tak bardzo źle. Sam długo nie mogłem tego zrozumieć. Czy to jest jakaś fałszywa pokora? Sam jest przekonany o tym, że jest przecież dobry, a mimo to mówi co innego? Czasami takie postawy również się spotyka w świecie. Ale jeden z mistrzów duchowych powiadał, że fałszywa pokora jest jeszcze gorsza od pychy. Przykład. Szczera pochwała. Jak ty pięknie śpiewasz. I ta osoba jest przekonana, że rzeczywiście tak jest, ale głupio jej tak jakoś wprost się do tego przyznać, podziękować, więc fałszywie zaczyna temu zaprzeczać. A gdzie tam, to takie tam tylko pianie jak kura. To nie jest dobre. I nie róbcie w ten sposób. Nie tylko dlatego, że jest w tym fałsz, ale głównie dlatego, że jest tam brak wdzięczności wobec Bożych talentów, którymi nas obdarzył.
To tak na marginesie. Ale u ojca Pio, czy wspomnianego dzisiaj przez niego ojca Franciszka, nie było fałszywej pokory. To było szczere i wynikało z głębokiej świadomości ograniczoności człowieka, a także z tego wielkiego dystansu, jaki dzieli człowieka i Boga. Kto jest blisko światła, ten dokładnie widzi wszelkie swoje niedoskonałości. Ojciec dalej pisze takie słowa. Naprawdę nic dobrego aż do dnia dzisiejszego nie zrobiliśmy. A jeśli uczyniliśmy coś dobrego, to jednak bardzo mało. Kolejne lata i dni następowały po sobie, a my nawet nie zapytaliśmy siebie, jak je wykorzystaliśmy. Czy nie było niczego w minionym czasie do naprawienia, do usunięcia, czy do dodania, jeśli chodzi o nasze postępowanie? W tym fragmencie pojawia się pewna podpowiedź, by kolejne dni i lata nie upływały w bezmyślności, lecz by ciągle zadawać sobie pytanie, jak je wykorzystaliśmy, co należałoby naprawić, co ze swojego życia, zachowania, postępowania należałoby wyeliminować, a co do niego dodać, by było lepsze, piękniejsze. Zastanówcie się, przecież to, co nam podpowiada Ojciec, takie zastanawianie się nad swoim życiem, zachowaniem, postępowaniem, podsumowywanie każdego dnia, a także pewnych okresów życia, to przecież nieco innego jak rachunek sumienia. Dobre i systematyczne korzystanie z tej duchowej praktyki powoduje, że ludzkie sumienie będzie kształtowało się w prawidłowy sposób. Podejmowany trud duchowy będzie procentował, a człowiek będzie żył w prawdzie przed Bogiem i przed samym sobą. Tak, również przed samym sobą. Bo nierzadko się zdarza, że człowiek sam siebie również potrafi oszukiwać. Celowo? Może czasami i tak się zdarzyć, ale chyba najczęściej wynika to z nieświadomości. Księża ubolewają nad takimi przechwałkami w konfesjonale, które wynikają właśnie ze źle ukształtowanego sumienia. Bo potem mają do czynienia z takimi spowiedziami: nikogo nie zabiłem, nie zgwałciłem, nic nie podpaliłem. To wszystko. Więcej nie pamiętam.
Nic tylko przeprosić, zdjąć na chwilę figurę jakiegoś świętego w ołtarzu i wstawić tam takiego penitenta, kandydata do ołtarzy, świętego bez grzechów. Skoro jest tak bezgrzeszny, niech trochę postoi na ołtarzu. Ludzie popatrzą, pomodlą się. Nie? Aż tak to nie? No to chyba coś nie gra. O zdrowe sumienie także trzeba się starać. Rachunek sumienia pomaga w tym, by było ono właściwie ukształtowane. Takie, w którym wiele grzechów się mieści i nic nie sygnalizuje, nazywamy sumieniem szerokim. I wtedy tak wiele grzechów się tam zmieści, a mimo to nic nie wyrzuca, nic nie sygnalizuje, wszystko jest w porządku. Posłużę się fragmentem książki Rozważania o wierze księdza Dajczera. To ten kapłan, który miał swojego czasu niezapomniane spotkaniem z ojcem Pio właśnie. Spotkanie, które tak bardzo wpłynęło na jego dalsze życie. To znowu kolejne moje dodawanie historii poza głównym tematem. Mam nadzieję, że nie zaciemni to głównego przesłania tego odcinka, ale skoro już o tym wspomniałem, to opowiem wam również dzisiaj i tę historię. Miało to miejsce w 1961 roku. Ksiądz Dajczer był wtedy młodym 30-letnim kapłanem i przebywał na studiach w Rzymie, skąd któregoś dnia wybrał się do San Giovanni Rotondo, gdzie, jak pamiętamy, przebywał właśnie ojciec Pio. Był na mszy świętej sprawowanej przez ojca Pio o 4 rano. Był blisko ołtarza, zaledwie kilka metrów, klęczał. Co było dla niego wielkim przeżyciem, ponieważ widział, jak ojciec Pio głęboko przeżywa mszę świętą, jak rozmawia z kimś rzeczywiście obecnym na ołtarzu, z żywą osobą. Ojciec Tadeusz był przekonany o świętości tego zakonnika i bardzo chciał się u niego wyspowiadać, by przez niego usłyszeć głos Boga ze wskazówkami na dalsze życie, co ma dalej robić. W końcu doszło do tej spowiedzi, która przebiegała zwyczajnie, to znaczy tak jak każda spowiedź, ale nic tam nietypowego, jakiegoś cudownego podczas niej się nie stało. Dopiero to, co nastąpiło później, ksiądz Dajczer zapamięta na całe życie. To go odmieniło na zawsze. Ojciec Pio zaczął powtarzać jedno zdanie. Dlaczego? Ale dlaczego? Dlaczego nie chcesz pójść za Bogiem do końca? Nie pomagało żadne tłumaczenie. Ojciec Pio pytał, uporczywie zadając to samo pytanie. Dlaczego? Pytał podniesionym głosem, coraz głośniej. Dlaczego nie chcesz? Ale dlaczego? W sumie powtórzył to pytanie kilkadziesiąt razy.
Gdy ksiądz Dajczer wyszedł z klasztoru, wydawało mu się, że utracił świadomość świata, siebie, poczucie czasu. Przez kilka godzin trwał w tym stanie i ciągle słyszał w sobie to przenikliwe pytanie: dlaczego? W końcu przyszła refleksja. Jak bardzo muszę się zmienić, skoro Bóg tak stanowczo mnie potraktował. Było to jak ponowne narodzenie. Moment bolesny, ale i zarazem wyzwalający. To wydarzenie zmieniło jego myślenie i wewnętrzną postawę. I ten właśnie ksiądz założył później ruch rodzin nazaretańskich, a także napisał wartościową, tłumaczoną na wiele języków książkę Rozważania o wierze. W tej właśnie książce pojawiają się te słowa, które teraz chcę przywołać. Święty Tomasz z Akwinu mówi, że wiara przybliża nas do poznania Bożego. Uczestnicząc bowiem w życiu Boga, zaczynamy widzieć i oceniać wszystko jakby Jego oczyma. Uczestnictwo przez wiarę w życiu Bożym sprawia, że stajemy się nowym człowiekiem, otrzymujemy nowe rozumienie rzeczywistości, nowe widzenie zarówno Boga, jak i otaczającej nas rzeczywistości doczesnej. Przez wiarę w rzeczywistości doczesnej zaczynamy dostrzegać działanie pierwszej przyczyny, Boga. Dostrzegamy Jego obecność i działanie zarówno w sobie, jak i w świecie przyrody czy historii. Dostrzegamy, że to On jest autorem, On jest twórcą wszystkiego, że to, co poznajemy tylko po ludzku, po świecku, nie jest pełną rzeczywistością, że jest to tylko widzenie czysto zewnętrzne, oglądanie tylko drugorzędnych przyczyn, którymi Bóg się posługuje. To tyle dzisiaj z tej książki, ale z pewnością jeszcze niejednokrotnie do niej powrócimy. Jest bardzo wartościowa. A co do dzisiejszego tematu, czy nawet tej dodanej na marginesie historii księdza Dajczera, myślę, że i my powinniśmy zadać sobie takie pytanie. Dlaczego? Dlaczego nie chcesz pójść za Bogiem do końca? Pomyślmy o tym w tym dniu. A ojciec Pio dzisiaj przywołany cytat kończy takimi słowami.
Żyliśmy dotąd bezmyślnie. Jak gdyby pewnego dnia wieczny sędzia nie miał nas wezwać do siebie i zażądać sprawozdania z tego, co zrobiliśmy, jak wykorzystaliśmy nasz czas. A przecież z każdej minuty, z każdego poruszenia łaski Bożej, z każdego świętego natchnienia, z każdej okazji, którą nam dano do tego, aby uczynić dobrze, będziemy musieli się bardzo dokładnie rozliczyć. Nawet najlżejsze przekroczenie świętego prawa Bożego będzie brane pod uwagę. Niesamowite to jest. Rzeczywistość duchowa istnieje. Niezależnie od tego, czy w to wierzymy, czy nie. Niezależnie od tego, czy dostrzegamy ją, czy nie. To wszystko jest niesamowite i piękne zarazem. To zdanie „żyliśmy dotąd bezmyślnie” wydaje się takie smutne, ale też jest w nim sporo radości. Bo skoro ktoś jest w stanie wypowiedzieć takie słowa, to znaczy, że dostrzegł wreszcie ten swój wcześniejszy stan bezmyślności. A zarazem pojawia się nadzieja, że ta bezmyślność przejdzie do historii, pozostanie w tyle, ustąpi miejsca nowej jakości życia, w którym nasze ludzkie postrzeganie rzeczywistości coraz bardziej upodabnia się do widzenia Bożego. I to dobry temat do złożenia takich życzeń. Więc wam i również sobie tego właśnie życzę. I tutaj dobrze by było zakończyć, by was pozostawić z tymi treściami i pytaniami dlaczego. Chciałbym jednak jeszcze podzielić się z wami moim pomysłem, by w dzień Objawienia Pańskiego, czyli tak zwanych Trzech Króli, a przypada to w tym roku w sobotę, zrobić wieczorem nasze walorkowe spotkanie kolędowe. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko przygotować, przygotowania już trwają, a także, że wy dotrzecie i nie będę na nim sam. Wstępnie już teraz o tym przypominam i już wstępnie was na to spotkanie sobotnie zapraszam. A w późniejszym czasie podam więcej szczegółów. No właściwie to głównie mam na myśli godzinę. Ale w razie czego to bądźcie czujni, gdyby ktoś przegapił. To już tym razem ostatnie ogłoszenie. Zostawiam was więc z tymi pytaniami. Z tym pytaniem dlaczego? Szczęść nam Boże na dzisiejszy dzień.